Dostajesz prawo jazdy, przepustkę do świata sportowych wydechów, niskich zawieszeń i naprawdę fajnej zabawy. Brawo! Nareszcie możesz kupić własny samochód i pojechać gdzie zechcesz. Może z Sandrą. W sumie to nieważne z kim. Ważne, że jeździsz sam, więc nareszcie możesz pojechać szybko. No bo potrafisz jeździć szybko, prawda? Problem w tym, że tak właśnie myśli większość osób przed dwudziestym czwartym rokiem życia, które co roku giną w ogromnej liczbie wypadków. To liczba trzykrotnie wyższa niż liczba osób umierających na raka i sześciokrotnie wyższa niż liczba zgonów spowodowanych chorobami układu krążenia. Nie zostaniesz dobrym kierowcą, jeśli będziesz martwym kierowcą. A on? Jak myślisz? Ma szansę zostać dobrym kierowcą?
No siema.
Siema.
Podobno potrzebujesz podwózki.
No pewnie, słyszałem, że jest konkurencja dla Kubicy, to wiesz, przejadę się, nie?
No i to jaka? Napęd mam tylko na tył, ale i tak nikt za mną nie nadąży.
Ale ty wiesz, że jak on ma cztery kółka, to jeszcze ma klatkę i kask, co?
Jak potrzebuję, to ma. Ja nie potrzebuję. Dawaj.
Wskakuj, jedziemy. Stary, my już jedziemy? Przecież ja się nawet jeszcze nie zapiąłem.
Jazda to jazda. W życiu trzeba działać, a nie kminić.
Ale pozycję za kierownicą, chłopie, to też masz oryginalną.
Wygoda to ważna kwestia w samochodzie.
Tak jak słyszeliście, wygoda jest najważniejsza. A teraz zobaczcie, jak to wygląda w praktyce. Głowa tuż nad kierownicą. Wygląda jak surykatka na sawannie. To może wydawać się fajne tak sobie leżeć w samochodzie, ale w momencie zderzenia możemy skręcić sobie kark, uderzając głową o zagłówek. Na dokładkę zobaczcie, jak on leży. W tej chwili owszem, widzi coś w lusterkach, ale nie widzi nic przed sobą. Co chwila wychyla się więc do góry, żeby coś dostrzec. Automatycznie gubi kontakt z lusterkami. Na dokładkę to wychylanie się utrudnia mu pas bezpieczeństwa. Co więc robi? Po prostu go nie zapina. Same mądre wybory.
Nie warto się grzebać z tymi pasami, zaraz będziemy na miejscu.
Ja chyba jednak zaryzykuję.
Okej, jak sobie chcesz.
Najgorsze jest to, że kiedy trochę zwolnimy, od tyłu wjedzie w nas bus, którego kierowca zagapił się na swój telefon. Siła uderzenia będzie na tyle duża, że jeśli on nadal będzie siedział w ten sposób, to może tego nie przeżyć. Jak możemy nakłonić go do zmiany?